Fan dom, zimnowojenny dreszczyk emocji. Granicę z Koreą Południową odwiedzają wszyscy goście z zagranicy. Propagandowa maskarada miesza się z upiorną rzeczywistością. Pół wieku temu wojna między północą a południem pochłonęła milion ofiar. Obie strony utrzymują gotowość bojową. Armia północy liczy milion uzbrojonych po zęby żołnierzy. Ziemia niczyja. Pod tymi polami kryją się ogromne arsenały min, karabinów i rakiet. Do tej muzyki nikt nie tańczy. Jest to element propagandy południa. Wojna zaczęła się od agresji północy na południe. Potwierdzają to dokumenty. Północ ma jednak swoją wersję prawdy. Wojnę zaczęła Ameryka, która chciała zająć nasz kraj. Amerykanie zamierzali podbić całą Azję. Półwysep koreański miał być pierwszym krokiem. A może w tej sprawie padliście ofiarą dezinformacji? Skończmy z tą proamerykańską propagandą. W wojsku jest ona zakazana. Na Zachodzie mówi się, że wasz naród padł ofiarą kłamstwa. Nawet jeśli macie dowody, to są one sfabrykowane. Nic nie zmieni naszej nienawiści do Ameryki. Nienawidzę Amerykanów na śmierć i życie. Zawsze będę z nimi walczyć. Chcę ich zabijać, zwyciężyć i uratować rewolucję. Nie będę słuchać, co mówi Ameryka. Zmienimy temat, inaczej przerwę ten wywiad. Nasi opiekunowie są niespokojni. Ostrzegam, że denerwuje go ton rozmowy. Trzeba wyjechać z Korei Północnej, żeby usłyszeć inną prawdę. Jesteśmy w Koreatown w Kalifornii, na ziemi śmiertelnego wroga Fenianu. Były oficer armii Korei Północnej prowadzi tu pralnię. Kim Jong był kiedyś tak lojalny wobec obu wielkich i drogich przywódców, że chciał oddać za nich życie. Dziś należy do garstki ludzi, którym udało się uciec za granicę. Ten reżim traktuje niewinnych ludzi jak zwierzęta. Chcę o tym mówić. Kim Jong był sierotą, Wstąpił do armii i szybko awansował aż okazało się, że wiele lat temu jego ojca powieszono za szpiegostwo na rzecz Ameryki. Young padł ofiarą prawa dziedziczenia winy. W Korei Północnej karze się sprawców i dwa pokolenia ich potomków, żeby wyplenić ziarno przestępczości. Young nie usłyszał żadnych zarzutów, ale trafił do obozu koncentracyjnego. Nigdy nie widziałem mojego ojca, ale poniosłem karę za jego czyny sprzed wielu lat. Trafiłem do obozu, gdzie od razu ginęli wszyscy krewni sprawców w pierwszym pokoleniu. Ich dzieci mogły przetrwać, ale były skazane na życie w obozie, w warunkach gorszych niż zwierzęta. Poznałem wielu potomków zdrajców. Byli w obozie od 20, 30, 40 lat. Niektórzy trafili tam z rodzicami jako niemowlęta i żyli jak bydło. Więźniowie obozu harowali i przymierali głodem. Jonga torturowano na rozmaite sposoby. Nadal nie wie dlaczego. Najgorzej było, kiedy zamykali mnie w ciasnej celi, w której była woda do pasa. Nie mogłem ani usiąść, ani się położyć. Trwało to dwie doby. Kiedy mdlałem, podnosili mnie i kazali stać. To było nie do zniesienia. Widzicie te blizny? Zakuwali mnie w kajdanki i wieszali pod sufitem. Także dotykałem ziemi tylko czubkami palców. Ból był nie do wytrzymania. Nie mogłem się nawet zabić, choć próbowałem. Czugło długo to mandel czuć Gości z zewnątrz wozi się do stolicy i na granicę z południem. Nigdy nie zobaczą północno koreańskich łagrów, gdzie według ostatnich doniesień więzi się setki tysięcy koreańczyków skazanych na nieludzkie warunki życia, tortury, głód i śmierć, choć nie popełnili żadnych przestępstw. Wiemy to od ludzi, którym udało się uciec z Korei Północnej. Ich relacje są zgodne, potwierdza je sun Okli. Kiedyś była działaczką partyjną, ale oskarżono ją o malwersację, uwięziono i poddano niekończącym się bezcelowym torturom. Mieli specjalny czajnik, którego używali do tortur. Było w nim 10 litrów wody. Dziobek miał taki kształt, że kiedy go wkładali do ust, rozpychał mi gardło. Piłam do omdlenia. Wtedy oni polewali mnie zimną wodą. 그때 눈을 떠보나요 아기 씨가 안깨지가기씨지가나요 아기 씨가 요 그때는 이렇게 넓은 요 아기 씨나가 아기 씨가 안 깨지나요? 아기 씨기술가안깨지나 Myślałam, że zmierzchną mi wnętrzności. Woda wyciekała mi ustami, nosem, uszami, wszystkimi otworami ciała. Błagałam, żeby mnie zabili. Ból był nie do wytrzymania. Sun Okli potwierdza, że prawo dziedziczenia winy ze szczególnym okrucieństwem stosowano wobec kobiet w ciąży. Potomstwo tych kobiet dziedziczy ich winy i musi umrzeć. Oficer kładzie noworodka na ziemi i dusi go, stając na jego szyi. Matka krzyczy i błaga o litość dla dziecka. Brak mi słów, żeby to opisać. Widziałam te sceny na własne oczy. W Fenianie wszyscy powtarzają, że w Korei Północnej więźniów traktuje się dobrze. Czy ci ludzie znają prawdę? Nie wiadomo Ty do to narodowy